Ta historia zaczyna się wiele dni po ostatnich wydarzeniach. Dokładnie 2 tygodnie. Przez owe 2 tygodnie Magnolia biła się z myślami, co dalej począć. Zaczęła nawet nosić porcelanową maskę, jednak prawie nigdy jej nie zdejmowała. Magoria, jako plan egzystencji średnio magiczny, nie satysfakcjonował jej ani trochę. Już jakiś czas temu przestała przyjmować numerki na szybki seks z dziurokluc. Jej myśli wędrowały daleko, a wraz z nimi również i ona. Zawsze po normalnej pracy w Departamencie Magii Astralno-Portalowej przyjeżdżała metrem tutaj, do Magorii i podziwiała twierdzę Ostrokolec, a raczej purpurowe niebo nad nią. W myślach odtwarzała ciągle wydarzenie, którego doświadczyła. Widziała oczyma wyobraźni tą samą scenę, odtwarzaną w pamięci niemalże w kółko, aż stała się czystą siłą nienawiści, napędzającą nie do powstrzymania monstrualną machinę myśli, jakich nigdy wcześniej nie miała. W końcu któregoś dnia w weekend postanowiła zakończyć swą egzystencję. Wypożyczyła łódź i popłynęła nią do samej twierdzy. Kiedy zaś tam dotarła, zaczęła przemierzać jej liczne pawilony pełne zgliszczy starych, świeżych trupów rycerzy, którzy pragnęli ręki królewny, o której chodziły słuchy, iż jest wampirem. Miała zamiar dotrzeć jak najwyżej, aby skonać w płomieniach smoka. Nie chciała walczyć. Nawet za bardzo nie umiała. Mogła się zmienić w bestię, to nie stanowiło problemu. Sęk tkwił w tym, iż nigdy nie brała lekcji WF-u poważnie. Nie umiała walczyć zaciekle z finezją, jak Izylda. Nienawidziła nawet wspomnienia tego imienia. Była to pierwsza osoba, w której tak naprawdę się zakochała. Przemierzając okolice pełną rozerwanych i rozczłonkowanych ludzi, krasnali, a nawet goblinów, które miały pilnować tego miejsca przed spragnionymi przygód wariatami, do jakich zaliczali ci się pierwsi, ani się nie obejrzała, a stanęła przed nim. Wielki smok, barwy czerni i fioletu, wylądował przed nią, harcząc wściekle. Był ranny, jednak Magnolii nawet to nie obchodziło. Była gotowa na to, co musiało nadejść. Zamknęła oczy i czekała, aż jej ciało zacznie ją palić na skutek łatwopalnych wymiotów dość starego już gada.
Nagle jednak usłyszała dziki okrzyk, zaś wielki smok jęknął, zaharczał i zaczął atakować kogoś, kto pojawił się na jednej z wież. Miał łuk, z której wypuszczał strzały, jedna po drugiej. Ich groty wbijały się w skórę gada, raniąc go dotkliwie, głównie z tego powodu, iż śmiałek ranił pysk jaszczura. Fioletowo-łuski jednak zamachnął się ogonem i zburzył wieżę, na której stał śmiałek. Magnolia jedynie parsknęła spazmatycznym śmiechem. Kolejny głupiec zajebany przez kamień, pomyślała. Smok jednak nie odpuszczał. Gruzowisko, jakie stworzył, zaczął pieczołowicie spowijać swoimi palącymi wyziewami z paszczy. Robił to dość długo, dlatego też stojąca nieruchomo Magnolia zaczęła się zastanawiać. No nie mówcie mi, że ten dureń wciąż żyje, przemknęło jej w myślach. Nagle stało się coś, czego się nie spodziewała. Spod płomieni wypełzły nogi rycerza, które potoczyły się ku ropuszance, ta zaś zaśmiała się sardonicznie. Smok ponownie obrócił się w jej kierunku, popatrzył na nią groźnie, z bełtami sterczącymi ze swojego pyska, po czym zaczerpnął masywny haust powietrza, by wypluć złowieszcze płomienie wprost na czarownicę. Cika-cink! Na dźwięk tych durnych słów, których nie można było nazwać okrzykiem bojowym, z płomieni wciąż tlących się na zgliszczach zburzonej wieży wychynała postać dość mroczna i złowieszcza. Ów rycerz, a był to bez wątpienia rycerz, nosił czarną zbroję. Jego hełm przyozdobiony we wcześniej odrąbane czerwone rogi, gdyż każdy hełm powinien mieć odrąbane rogi, by nikt nie tarmosił cię za nie, uniemożliwiając obronę przed chwytem i ofensywę, lśnił w świetle wschodzącego słońca. Każdy cal jego zbroi, która posiadała strzeliste żłobienia, zapewne by poranić jakąkolwiek kreaturę, która zdecyduje się połknąć nosiciela tego pancerza, zaś miast miecza posiadał harpun. Magnolia, jako iż widziała go całkiem dobrze, mogła przysiąc, iż wybór broni przez tego osobnika jest co najmniej dziwny. Harpun miał szerokie, strzeliste jak grot strzały ostrze. Rycerz, nie czekając, aż smok zareaguje, wraził go w bok, przebijając żołądek. Zrobił to jednak w takim miejscu, iż smok, odwracając się, by go pochwycić, nie mógł go dosięgnąć. Jego szyja uniemożliwiła mu zajrzenie pod tylne łapy. Dobre stare smoczysko, wiesz dobrze jak skwierczeć jak dziwka. Nie skończyłem z tobą, gadzino, jesteś moja i wyrżnę cię protuzyjno-retruzyjnie, jak wielki mops przykazał.
Po wypowiedziach tych słów zaczął szarpać harpunem, czyniąc wiele ran wewnątrz cielska gada. Ten próbował się obrócić, jednak rycerz jedynie łapał się mocniej za harpun i cała scena przypominała psa, który goni swój ogon, jaki z kolei został przycięty umiejętnie przez weterynarza. A teraz jeszcze raz, donośniej, chica ching! Groty strzał, które były zatopione zawczasu w pysku gada, eksplodowały. Magnolia poznała tę magię. Uczyła się jej wielokrotnie. Metalowe elementy opatrzone runami umożliwiały całą gamę różnych efektów przydatnych zarówno w walce, jak i komunikacji. Groty strzał musiały zatem być pokryte runami powodującymi eksplozję. Twarz wielkiego smoka została rozerwana, oczy wypadły z orbit, mózg rozbryzgał się gdzieś na ścianie, a szczęka pokruszyła się niemalże na miał i trzymała się tylko na palących się już ścięgnach. Smoki miały twardą łuskę, jednak zaraz pod nią znajdowała się delikatna tkanka, którą można było dotkliwie zranić. Donośny okrzyk Chika-ching musiał zatem aktywować runy, ale jakim cudem ta tępa puszka położyła swoje ręce na czymś tak drogim? Zamyśliła się Magnolia, kompletnie zapominając o tym, iż miała umrzeć. Czarny rycerz wyrwał swój wierny harpun, po czym zaczął obchodzić cielsko, póki nie zobaczył Magnolii. O, a ty, niewiasto, musisz być zapewne królewną, o której tak wiele słyszałem. Źle myślisz, odparła zimno Magnolia. Jestem ropuszanką, wiedźmą. Twoja nagroda czeka w najwyższej zwierz. Kurwa, no nic. Zanim się tam wgramolę, minie trochę czasu. Zbroja nie pióro, trochę waży. W sumie to nie bardzo interesuje mnie jej ręka. Wolę robić zadania poboczne. Sam sobie je wyznaczam w swoim małym notatniku. Przy okazji, kreatury, które tutaj się namnażają, mają całkiem cenne narządy. Łatwo można je opylić na pchlim targu, a kaska leci jak rzeka. Ludziska z dziurokluc szczególnie dużo dają za niektóre endemiczne gatunki, takie jak trzyokie złote żaby, ogony płomieniowęży, nerki gąbopawiana albo proszek z igreszów. Te małe gówna, co piją twoją krew jak pijawki, dopóki nie umrzesz. No i mój ulubiony, wąż ciekowy. Jak ugryzie, to umrzesz, ale jego gad jest terapeutyczny, ponoć. Nigdy nie sprawdzałem. Magnolia przestąpiła z nogi na nogę, aż jej złote paznokcie u stóp zachrobotały o kamień. Co masz zamiar teraz zrobić? Jak to co? Ten smok był samicą. To znaczy, iż gdzieś w pobliżu, gdzie osiadł, musi być jego gniazdo z jajami. Wiesz, ile dają za jajca smocze? Które? Nie te przy dupie, tylko te w gnieździe, wyjaśnił rycerz, co zdziwiło rozmówczynię.
Był dziwnie inteligentny, nieco szalony i nieklasyczny. Na litość wielkiego mopsa używał harpunu jako broni zamiast miecza. Magnolia popatrzyła na niego nieco niepewnie, jednak jej maska skryła owe wahania skutecznie za swoją porcelanową masą. Mam pytanie, ropuszanko, powiedział nagle rycerz. Jako że jesteś tutaj, co znaczy, iż musisz mieć jakiś motyw bycia tu, gdzie tu jest, powiedz mi, czego chcesz. Łusek, serca, wątroby. Jajo jest moje, nie dam go w ogóle. Śmieszny z ciebie człowieczek, nie uważasz, że nierozsądnie targować się z kimś, kto może cię wgnieść w ziemię? Wy, ropuszanki, macie swoje zasady. Bagna to wasze terytorium, a tu są jedynie ścieki. Nie pomogłaś w zabiciu gada. Owszem, chciałam zginąć. To prosta matma. Chcę nie żyć. Dlaczego? Dlatego, powiedziała Magnolia, zdejmując maskę, ukazując swoje poznaczone znamieniem macki lico. Jej długie blond włosy rozwiały się na wietrze, zaś kocie uszy, zamiast opaść, zaczęły strzyc, choć były kocie, nie końskie. Jesteś... Wiem, jestem... piękna, dokończył rycerz. Magnolia zastygła, jakby rażona gromem. Czy ten łajdak nazwał ją piękną? On śmiał to nazwać pięknem? Jej powieki rozwarły się w zdziwieniu i zdumieniu. Rycerz przyklęknął na jedno kolano i podpierając się swoim harpunem powiedział: Jak cię zwą, o pani? Magnolia Lisek, a jakie jest twoje miano, czarny rycerzu? Edalog, mak, nie moja pani. A więc Edalogu, z Aramu. Z Aramu. Czy jesteś gotowy poświęcić się, by ratować mnie? Bez wątpienia. Wykonać każde moje życzenie? Póki sił i woli mi starczy. Czy jesteś gotów spalić świat dla mnie? Jeżeli takie twoje życzenie, niech szczeźnie w odmętach furii, jaką rozpętam, pod twoim sztandarem. Świetnie, powiedziała Magnolia, zakładając maskę z powrotem. Ten zaślepiony głupiec może mi się przydać. To doprawdy szczęście, że uważa mnie za atrakcyjną. Być może nie widzi za dobrze albo... Czyżby się ze mną bawił? Nie, żaden rycerz nie klęka przed wiedźmą. To musi być zauroczenie. A ja już wiem, jak mogę go wykorzystać. Rozpętam piekło, które opisywać będą w kronikach, a moje czyny analizowane będą przez tysiące uczonych mózgologów. Świat zginie i zostanie uformowany na nowo. Potrzebuję tylko czasu i zasobów finansowych. Na szczęście zarówno jedno, jak i drugie jest na wyciągnięcie ręki. Edalogu, będziesz pierwszą ofiarą wartą poświęcenia na stworzenie nowego porządku świata. Piękno zostanie mi przywrócone i zapłacę za to każdą cenę. Nieważne, ile trupów będę potem musiała wyrzucać do lasu. Pomyślała Magnolia Lisek, uśmiechając się.
Pani, proponuję jak najszybciej odnalezienie gniazda smoczycy. Oszczędź nienarodzonego gada, nawet jeżeli się już wykluwa. Tak jest. Młody smok szybko rośnie, ale żeby mieć kontrolę nad nim, będę musiała regularnie z nim medytować. Masz miejscówkę w Magorii. Jak najbardziej. Mam zarówno ziemię zasobną w krowy, jak i zamek, choć jest nieco zapuszczony. Rzadko bywam w domu. Świetnie. Odparła Magnolia, podchodząc do klęczącego i zdejmując mu hełm. Oniemiała. Nie był to brzydal. Miał krótkie blond włosy, nieco pociągłą twarz i szmaragdowe oczy. Nic, co by się spodziewała po nosicielu czarnej zbroi. Ci powinni mieć bardziej drapieżny wygląd, a ten tutaj wyglądał jak młodzieniec po dwudziestce. Ty też nie jesteś byle co, pomyślała, zakładając mu z powrotem hełm na głowę. Nie zapomniała z powrotem zapiąć paska pod brodą. Słońce wzeszło już dawno nad horyzont, zaś Magnolia miała nowy cel w życiu. Zniszczyć, zburzyć, wypalić i wybić, by dać początek czemuś zupełnie nowemu. Ciąg dalszy nastąpi. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.